Zadanie 15. Dany jest ciąg AN określony wzorem. AN równa się minus 3n plus 5 dla każdej liczby naturalnej n większej bądź równej 0. Oceń prawdziwość poniższych stwierdzeń. Wybierz P, jeśli stwierdzenie jest prawdziwe, albo F, jeśli fałszywe. Pierwsza część zadania. Liczby 2, minus 1, minus 4 są trzema kolejnymi początkowymi wyrazami ciągu AN. No to jeżeli mają być to trzy kolejne początkowe wyrazy, no to policzmy po prostu A1, A2 i A3. Zaznaczę tutaj wzór na wyraz ogólny i po prostu do tego wzoru w miejsce n podstawiamy jedynkę przy wyliczaniu pierwszego wyrazu ciągu. Czyli będziemy mieli minus 3 razy 1 plus 5, to jest minus 3 plus 5, a to jest równe 2. No to pierwszy wyraz się zgadza. Liczymy A2. Minus 3 razy 2 plus 5 to się równa minus 6 plus 5, a to jest równe minus 1. No to drugi wyraz też nam się zgadza, sprawdzamy trzeci. A3 jest równe minus 3 razy 3 plus 5, to jest równe minus 9 plus 5, a to jest równe minus 4. Czyli również ten trzeci wyraz się zgadza, czyli pierwsze zdanie jest prawdziwe. Jeżeli uważasz, że ten film jest warty polecenia, udostępnij go znajomym. Subskrybuj kanał i daj łapkę w górę. Dziękuję bardzo. Drugie zdanie. Ciąg AN jest ciągiem arytmetycznym o różnicy równej 5. Wiemy o tym, że A2 jest równe A1 plus R. Więc w naszym przypadku mielibyśmy 2 plus 5, no ale wychodzi 7, a powinniśmy otrzymać minus 1, bo tyle wynosi drugi wyraz ciągu. Na tej podstawie stwierdzamy, że drugie zdanie jest fałszywe.